Was w drugim odcinku. W tym odcinku powiem Wam o podrozdziale wrotki. Ten podrozdział mówi o tym, co przynosili uczniowie do szkoły, że jeden to przyniósł myszkę i został wydalony. Drugi przyniósł te rękawice bokserskie, chyba Rufus. A jeszcze jeden przyniósł odrę, bo 3 tygodnie można siedzieć fajnie w domu. Jeszcze Mikołajka czekała ospa i świnka. A jeszcze jeden przyniósł fajne zabawki, bo jego ojciec jest bardzo bogaty. I na przerwie pokazał, co przyniósł. I przyniósł wrotki. Przejechał się, był głuchy na to. Jak przyszedł rosół, ich wychowawca, <clears throat> to powiedział, że konfiskuje im wrotki, że to jest niebezpieczne. On powiedział, że to nie jest zakazane w tej szkole. Okej, będę miał was na oku. I powiedział, jeśli chce pan, może pan spróbować. I znajomi chyba Euzebiusza powiedzieli, że dlaczego akurat jemu pozwala, a na nich unika. Pożyczył im te wrotki. Chyba temu, co lubi dużo jeść. Zawsze rozkrakiwał się, przewracał. I to więc próbowali go nauczyć jeździć, bo nie chciał oddać wrotek. Puścili go, bo ktoś powiedział, że to zagrajmy w kulki. Później wjechał w rosoła w brzuch, skonfiskował ten rosół wrotki. Powiedział, że ma oddać mu wrotki, ale niestety po lekcjach nie oddał rosół tych wrotek, bo niestety wylądował u pielęgniarki, bo się przewrócił przez wrotki.